Witajcie! Dzisiejszy filmik będzie z udziałem rumianku, z którego przygotujemy ekologiczny preparat odkażający, a przy okazji sprawdzający siłę nasion do kiełkowania. Duża część chorób, które występują na roślinach ogrodowych, przenoszona może być między innymi przez nasiona. Dlatego bardzo istotne jest odpowiednie przygotowanie nasion do siewu oraz ich dezynfekcja. Do przygotowania kąpieli z rumianku używamy trzech łyżek stołowych suszu albo trzech torebek herbaty rumiankowej w saszetkach. Moim zdaniem suszone zioło będzie lepsze. Zalewamy susz jednym litrem przegotowanej, gorącej wody, ale nie wrzącej, i odstawiamy do ostudzenia. W tym czasie przygotowujemy nasiona. Wsypujemy je do pojemników. Pamiętajcie, żeby podpisać, gdzie macie jaką odmianę. Kiedy mamy już podzielone nasiona według odmian, zalewamy je tak, aby były w całości przykryte płynem. Moczenie nasion jest szczególnie przydatne w przypadku papryk, które dość trudno i długo kiełkują. Po takiej kąpieli otoczka nasiona zmięknie, co przyspieszy proces kiełkowania. Następnie odstawiamy pojemniki, najlepiej na około dwanaście godzin, mieszając je w tym czasie kilkukrotnie. Wszystkie nasiona, które po tej kilkunastogodzinnej kąpieli będą unosić się na powierzchni, nie nadają się do wysiewu. Dlatego usuwamy je z pojemnika, na przykład za pomocą łyżeczki, i wyrzucamy.
Pozostałe nasiona wyławiamy i przenosimy na ręcznik papierowy, który najlepiej, aby był stale lekko wilgotny. Kąpiel rumiankowa sprzyja nie tylko kiełkowaniu i odkażaniu nasion, ale także wzmacnia odporność rośliny już od samego jej początku. Rośliny z tak potraktowanych nasion są mniej podatne na choroby i szkodniki przez cały sezon. Dla lepszego rezultatu ręcznik papierowy można zawinąć w folię. W tej formie nasiona pozostawiamy do dnia następnego, pilnując nawilżenia ręcznika. Nazajutrz wyciągamy ręczniki z nasionami z folii. Możemy je już wysiać wprost do doniczek. Jeśli któreś wykiełkowały, przenosimy je ostrożnie, aby ich nie uszkodzić. Kąpiel rumiankową możemy stosować do wszystkich nasion, zarówno warzyw, ziół, jak i kwiatów. Jeżeli nie mamy czasu na cały proces, możemy zafundować naszym nasionom choćby dwugodzinną kąpiel, po czym od razu je wysiać.